Nie patrzyłem się jeszcze. Obrócić się?
No dawaj.
Jezu.
Nic specjalnego, Marek, ci powiem.
Serio?
No zawsze jak debilu.
Debilu, no nierówno to zrobiłeś. Zresztą to nie jest niebieski, tylko...
Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Mareczku! O kurde!
Siema, jestem Marek, na naszym kanale Kruszwil jest już ponad 700 tysięcy subskrypcji. A tak jak wielki Kruszwil obiecał na 700 tysięcy subskrypcji, ten właśnie Kruszwil farbuje się na niestandardowe kolory. Jaką mamy w tym odcinku paletę kolorów przygotowaną na moje włosy?
Nie wiem, ale...
Mamy m.in.
Czekaj, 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 czekaj.
niebieski, ale czy, dobra, ten...
Czemu on tam skacze?
Nieważne, zaraz do tego przejdziemy, bo na każdego przyjdzie chrzest, aby wrzucić go do basenu, on też będzie za chwilę wrzucany. Drodzy Państwo, pamiętajcie o subskrypcji. Tutaj znajduje się czerwony przycisk. Ładny ten przycisk, co?
No piękny, Marku.
Super, świetnie wygląda. Kliknijcie go tam na dole, aby jeszcze szybciej wbijać subskrypcję i bić kolejne rekordy. Już wkrótce milion, a wtedy wychodzi moja piosenka Disco Polo. Przejdźmy do ochroniarza.
Ale zdejmij te szpile, no kurczę, Marek.
Przyzwyczaiłem się po ostatnim filmie. Przejdźmy do ochroniarza. Jako że nikt nie był w stanie wrzucić go do basenu, nikt nie chciał się tego podjąć, to ochroniarz teraz sam wskoczy.
Patrz, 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 jak ono sztuczkę wykminie, patrz. Raz, raz, dwa.
O, ty gnoją, ty!
Kurde, jakby bomba atomowa spadła do jeziora.
Widziałeś? Na deskę!
Ile ty ważysz?
<laughs> To co, ze 100 kilo prawie.
Ochlapałeś mnie.
No to co? A chcesz skoczyć po tablocie?
Nie, powiedz o subskrypcji.
Przypominam, żebyście zasubskrybowali ten, tutaj widzicie ten przycisk? Kliknijcie koniecznie na dole.
Ty, basen chyba się rozwalił.
<laughs> Taka masa wpadła, wieloryb.
Nie, po prostu
<laughs>
<laughs> Rybka.
Rybka, rybcia.
<laughs>
Rybcia.
Dobra, drodzy Państwo, po prostu tutaj mamy między innymi strefę dla dzieci, tutaj jest strefa dla dorosłych, dlatego jest po prostu inny poziom wody w tym basenie.
No ale już pół powody się wylało, jak Kubańczyk skoczył.
To jest już inna kwestia. Pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam Państwa do oglądania. Za chwilę farbujemy moje włosy na tęczowe kolory.
Dobra, Mareczku, przygotowałem ci wszystkie...
Zielony, różowy, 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 różowy i żółty.
Co, po co ci tyle różowych?
Farbujemy dzisiaj włosy.
Co ty wymyślasz? Nie będzie żadnego farbowania, zabieraj.
Tylko wariatka! Ty jej jeszcze nie wyrzuciłeś z chaty?
Co tu się dzieje? Co za nowy kwiatuszek?
Co?
Dopiero trochę mnie nie było, to takie kwiatuszki nowe. No ładnie się robicie, chłopaki, ładnie się robi.
Ona chłopaka szuka.
Jak chłopaka szuka?
Już znalazłam, ty jesteś moim chłopakiem, Marek.
Nie, ona chłopaka szuka.
Co się porobiło kamerzysta?
Chcesz mieć dziewczynę taką?
Nie.
Kilka mnie nie było tylko.
Nie wiem, wiesz.
Chcesz mieć taką dziewczynę?
A, zobacz, taki kwiatuszek, taki nowy jakiś.
Taka...
No.
To wariatka taka trochę.
Wariatka?
Kwiatuszek Mareczka.
No.
Weź się odsuń.
Zobacz, co ona robi. Dobra, weźcie sobie nagrywać.
Dobra, to w takim razie dzisiaj farbujemy włosy. Chcesz pofarbować włosy?
Nie, ty też nie będziesz farbował włosów.
Będę farbował włosy. Drodzy Państwo, i w ogóle weź podnieś te farby.
Nie ruszam mój włos.
Zostaw, podnieś te farby. No podnoś, no.
Nie będziesz farbował żadnych włosów.
Ty, ale czemu ty jeszcze nie wyrzuciłeś z chaty?
Nie wiem.
No podnoś to. No i co, bawi cię to?
Tak.
Nienormalna jesteś, podnoś to. No podnoś to.
Nie będzie żadnego farbowania.
No podnoś to, dziewczyno! Co ty sobie wyobrażasz?
Nikt nie będzie farbował twoich włosów.
Wchodzisz mi na filmy i co, robisz trzodę?
A co, nie mogę? Jestem twoją dziewczyną przecież.
Nie jesteś moją dziewczyną. Ty chyba w ogóle w innej rzeczywistości żyjesz.
Jak to nie?
Weź się obudź. Kto mi to podniesie teraz?
Dobra, ja ci podniosę, tylko...
No to weź podnieś.
Ale weź tą wariatkę wyrzuć.
No idź stąd już.
Nie będzie żadnego farbowania.
Chcesz już wyrzuć.
To farbujesz się czy nie?
Nie.
Farbujesz się.
Nie będę się farbowała i ty też nie.
Dobra, wyrzucisz tą wariatkę z chaty?
Jest nienormalna.
Wyrzucimy ją?
No nie no, czemu mamy ją wyrzucać?
No nie.
Pofarbujemy ją dzisiaj. Jak nie będzie chciała sama, no to na siłę. To co?
No dobra, nie stój tak nad nami, bo przeszkadzasz w nagrywaniu.
Wolisz sama czy na siłę?
Nie będzie żadnego farbowania. Ani ty,
No to idź stąd.
No dobra, idź stąd, babo głupia.
ani ja, ani nikt inny więcej.
Dobra, weź to podnieś i zaczynamy.
Motylek nam wleciał na chatę, zobaczcie. Ciup, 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 leci. Motylku. I poleciał.
Także ostatecznie decyzją zarządu wybraliśmy farbę czerwoną albo różową, żółtą albo zieloną i niebieską albo fioletową. Nie umiem rozróżniać kolorów, niestety nie nauczyli mnie jeszcze, ale pofarbuję.
Co ja mam?
Ja pierdzielę, znowu ta wariatka.
Idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Obetniemy cię na łyso, będziesz lepiej wyglądał niż w tych farbach.
Normalna jesteś?
Błękitny?
Weź się uspokój.
Różowy, jak kobieta?
No ja chcę sobie zrobić trzy paski.
Nie, myślę, że na łyso będziesz lepiej wyglądał.
Na trzy paski lecą laski, chcę trzy paski mieć. Idź stąd.
Nie.
No idź stąd, chętnie wymienię ciebie na jakąś inną, bo ty jesteś najgorszą dziewczyną, jaką można tylko mieć.
Trzy paski to nie jest najlepszy moment.
Ty nawet nie jesteś moją dziewczyną.
Zostaw.
Ty w ogóle kobietą jesteś?
Ty, dawaj może ją z chaty wywalimy, bo to już jest
Dobra, idź stąd. No
Nikt nie
przegięcie.
tak, trzeba ją wyrzucić.
cię wywalał z chaty.
Dobra, idziesz stąd, nie? No za długo tutaj siedzisz.
Sam sobie stąd idź.
Wszystkich denerwujesz.
Sam sobie stąd idź.
No jeszcze sobie włosy utniesz.
Tobie utnę.
No zobacz, masz. No i inteligencją to ty.
Na pewno większą niż ty.
Dobra, idź stąd, idź stąd. Idziesz? Wiesz co, mogę ci zaproponować?
Dawaj, wołać ochroniarza?
Nie no, co ty, nie będziemy z ochroniarzem. Ale za chwilę zawołam ochroniarza. Pofarbuję się na zielono?
Nie.
No to wołać ochroniarza?
Też nie. Co to w ogóle jest?
No to chyba wołamy ochroniarza, co?
Zielony kolor?
No ja bym ją wywalił już z chaty, bo to już mnie wnerwia.
Nie, niech się pofarbuje na
Denerwująca jest.
Ma mieć włosy jak wodorosty?
zielono.
O czym wy rozmawiacie w ogóle?
Pośmiejemy się z niej. Będzie wyglądało okropnie.
Dobra, masz deal.
Ty też będziesz wyglądał okropnie.
Albo weź i powiedz, że ma deal, albo wypadł z chaty, albo się farbujesz.
No ale Marek, no jak ja będę wyglądała w zielonym kolorze?
Cicho! Mam dla ciebie deal.
Bo zaraz ochroniarza zawołam.
Mam dla ciebie deal. Albo farbujesz się na zielono, albo robisz stąd wypad.
No ale Marek, oboje nie będziemy się farbować, rzućmy ten film.
No co? Skoro już wpieprzasz się na filmy, no to zrób coś pożytecznego.
Kuba!
Ale po co ci w ogóle te filmy?
Ochroniarz! Ochroniarz!
No dobra, już, no trzymaj. Już, okej? Pofarbuję się.
I tak ochroniarz przyjdzie.
No ja go nie lubię. Ja się go boję.
Chyba że nie przyjdzie. Dobra, to co? Zaczynamy od niej czy ode mnie? Gramy papier, kamień, nożyce.
Dawaj ją najpierw walimy na bo potem jeszcze zrezygnuje.
Dawaj, dawaj papier, kamień, nożyce.
Nie, bo potem jeszcze zrezygnuje. Dawaj ją.
Dobra, siadaj. No siadaj no!
Nie, ale na pewno jesteś przekonany, to chyba nie jest najlepszy pomysł.
Chodź tu! Dawaj. Chyba że wolisz być łysa, bo takie usługi też świadczymy.
Zostaw. Schowaj te nożyczki.
A, dobra, to muszę to przygotować, tak?
Przestań, przestań. Marek, naprawdę, to nie jest...
Nie odzywaj się do mnie!
Ale to nie jest najlepszy pomysł.
Siedź cicho! Tobie to najlepiej byłoby uciąć język, bo cały czas gadasz i gadasz.
A co tu się wyprawia?
Księżniczka zażyczyła sobie, żeby osłonić jej ubranie.
No oczywiście, przecież nie będę marnować moich ubrań.
Wariatka.
Są zbyt prestiżowe.
Weź i wal najwięcej jak się da.
No a co robię? Całość wyciskamy i lecimy.
A jak mi włosy spłoną?
Dobra, cicho siedź. Jeszcze muszę ci twarz kiedyś zakleić, żebyś nie gadała tyle. Tylko to zrobię taśmą izolacyjną.
Moje biedne włosy.
Oj tam, oj tam, oj.
Zobaczysz, jeszcze za nimi zatęsknisz.
A to jest świecąca w ogóle.
Ale śmierdzi. Prawie jak ona.
Będę królową.
Nie, ona gorzej trochę.
Ty bardziej śmierdzisz.
<laughs>
To miał być zielony, zgodziłam się na zielony. Co to jest?
Ty... Nie wiem, i tak wyglądasz, jak wyglądasz. Bez różnicy.
Idź umyj te włosy.
Wyglądam, jakbym krwawiła.
Idź umyj, idź umyj. To co? Teraz mnie farbujemy, tak?
W sumie to nic nie zmieniło się w jej wyglądzie. Nadal jest tak brzydka, jak była.
Dobra, skoro poszła, to nie warto o niej rozmawiać. W takim razie mnie farbujemy na... To jest różowy czy jaki? Różowy.
Nie, to jest taki bardziej... Trudno mi powiedzieć.
Różowy, żółty, czyli dużo się nie zmieni, oraz niebieski. Dasz radę to zrobić?
To po co na żółty? Ja bym na niebiesko spróbował.
Ale całość?
No spróbowałbym na niebiesko.
A nie lepiej na trzy paski?
No trzy paski będą spoko, ale możemy zostawić ten, który masz. Rozumiesz?
Dobra, to w takim razie na te dwa kolory.
To co? Walić?
No dawaj, dawaj, zaczynaj. To co, farbujesz mnie?
No farbuję. To jak sobie życzy pan Kruszwil?
No, ja bym chciał przede wszystkim ten kolor oraz jeszcze bardziej przede wszystkim ten kolor. Jakbyś mógł, to wydziel sobie trzy sektory na włosach.
No będzie ciężko, nie?
Załóż sobie rękawiczki.
Dawaj rękawice.
Proszę bardzo. Ale to ty taki jesteś innowacyjny fryzjer, co?
Przygotowuję się do operacji. Operacja Marek. To, na co czekaliście przez bardzo długi czas. Zaraz Marek będzie wyglądać jak błazen, bo tylko błazny farbują swoje włosy na różne kolory. A w szczególności kolory z palety tęczy. Tak, Marku?
Tak, tak.
Lecimy.
Za dużo i już to czuję.
A, tam za dużo. Wystarczająco. Musi być dobry efekt, nie?
No to cóż, będziesz ściągał.
Ups.
Co?
Chyba pobrudziłem ci bluzkę.
Co? No dobra, trudno się mówi. Ja czekam na efekt finalny.
To zaczynamy.
Dawaj.
Skończyłem.
Wiem, wiem.
Idealne.
W takim razie teraz trzeba odczekać trochę czasu i następnie zmyć to z głowy.
Idealnie. Idealnie.
I wtedy wysuszyć i wtedy będziemy mieli efekt finalny Kruszwila pofarbowanego, czyli farbowanego Kruszwila inaczej.
Boże!
Idź stąd, idź, idź, idź.
Co ty żeś ze sobą zrobił?
Idź.
Ty, a czemu jej się w ogóle ten kolor nie przyjął?
Dobra, zostaw to.
Bo jestem niezniszczalna.
Nie, ona jest jakaś dziwna, ona jest jakimś tym transformersem.
Jest. Ty wyglądasz. Jak cię teraz ludzie będą oglądać.
Robotem.
Zrywam z tobą. Nie, no.
O, to zajebiście to jest to.
Co?
No, skoro zrywasz ze mną, to idź stąd.
Myślałam, że mnie kochasz.
<laughs> Jesteś jakaś nienormalna dziewczyno.
Tak naiwnej dziewczyny to ja nigdy nie widziałem.
To nie jest równy z tobą. Jednak z tobą zostanę.
Dobra, to w takim razie idę to przemyć. A ty kamerzysta.
Ty słuchaj, ona ma... Ty słuchaj, bo ona mnie denerwuje, ona ma zamiar tutaj ile jeszcze zostać?
Ej, ty. Dobra, nieważne. Masz dziewczynę?
Na zawsze, aż do śmierci.
Idź stąd, odsuń się.
Póki śmierć nas nie rozłączy.
Ty. Tak, wmawiaj sobie. Ty masz dziewczynę? Chcesz mieć?
Mam taką jedną na oku, spokojnie, Marek.
No to może masz na oku, ja ci oddam.
Nie.
Ale jestem twoja.
Ale ona brzydka jest, nie chcę jej.
Przecież nie będziemy się dzielić.
No.
Kiedy ja cię nie zdradzę.
Wiesz co? Muszę, żeby się do niej przyzwyczaić, to ja muszę poczuć takie wewnętrzne obrzydzenie do czegoś i wtedy, żeby...
A w sensie, że coś jest bardziej obrzydliwe niż ona.
Tak, że muszę nie zjeść coś bardziej obrzydliwego, albo popatrzeć się na gówno i wtedy może się przyzwyczaję.
Ale ja nie jestem obrzydliwa. O czym ty mówisz? Chyba sobie żartujesz.
Dobra, w takim razie idę to zmyć. Dobrze, także drodzy Państwo, nie widziałem jeszcze swoich włosów, po prostu to umyłem i wysuszyłem, nie spoglądałem w lustro. I tutaj pytanie dla naszego wielkiego szofera Kruszwila. Czy ten szofer chce być rudy?
Co?
Czy szofer chce być rudy?
Rudy?
Rudy.
Czemu rudy?
Czy szofer chce być rudy, tak czy nie?
Tak się z siebie śmiał.
Nie no, pobiją mnie na mieście, jak będę rudy.
Chcesz być rudy czy nie? Czego się boisz?
Dobra, dawaj.
Na rudo go, tak?
Chodź, szoferku, chodź. Chodź, no chodź, siadaj.
Dobra.
No nie chcę ci krzywdy zrobić, chodź, siadaj.
To ja idę do lustra.
Siadaj, wiesz, że jestem silny, siadaj, szofer.
Nie, to zrobimy go u fryzjera spokojnie i po prostu nagramy sobie na koniec filmu. Dobra, ty, laska, chodź.
Dobrze, szoferku, tylko nie uciekaj nigdzie, bo będę musiał cię położyć.
Aż tak mnie nienawidzicie?
Jestem.
Zrobisz coś dla mnie?
Dla ciebie wszystko.
Weź go na rudo do fryzjera.
Chodź. Będziesz rudy.
Coś? No nie no,
Dobra.
Ale będziesz śmiesznie.
proszę, chłopaki!
Idźcie do fryzjera.
Będziesz wyglądać głupiej niż on.
Idźcie do fryzjera, a my idziemy do lustra. Nie patrzyłem się jeszcze? Obrócić się?
No dawaj.
Jezu.
Nic specjalnego, Marek, ci powiem.
Serio? No debilu, no nierówno to zrobiłeś.
Ale zawsze jak debil.
I zresztą to nie jest niebieskie, tylko to jest granatowe. A to nie jest różowe, tylko to jest różowe.
No i... Co ci to za różnicę robi, Marek? I tak wyglądasz jak pajac, tak wyglądasz jak pajac.
No i tak. No właśnie chciałem to powiedzieć, no trzeba się z tym pogodzić. Ale mam nadzieję, że już wkrótce moje włosy odrosną. Na koniec tego filmu zobaczycie rudego szofera.
Rudego szofera.
Tak, także jeszcze, drodzy Państwo, z Wami się nie żegnam, ale chciałbym powiedzieć o tym, żebyście zasubskrybowali kanał, czyli kliknijcie taki sam czerwony przycisk tam na dole, bo już wkrótce milion subskrypcji. Czekamy na rudego szofera.
Myślisz, że ona sobie z nim poradzi?
Nie wiem, szofer ma być rudy. Poprosiłem ją, mam nadzieję, że zrobi to dla mnie. Chociaż ty, jakby zrobić z niej sługuskę?
No. Sługuskę?
No wiesz, że będę dla niej miła, ona będzie usługiwać.
Dobry pomysł w sumie.
Będzie myć buty i tak dalej. To co, jesteśmy mili dla niej od dzisiaj? Tak może w połowicznie. Niech usługuje.
A w sensie...
No nie wiem, niech sprząta czy coś.
No dobra.
No to super, to jesteśmy dogadani. Także widzimy się, jak szofer będzie rudy. Także, drodzy Państwo, wyszło na to, że szofer jest już naturalnie rudy, dlatego z rudego nie zrobimy rudego.
Jak to naturalnie?
No normalnie, no nie wyszedł ci rudy, zatem jesteś normalnie rudy.
No bo jestem blondynem ciemnym.
Jesteś rudy, szofer. Drodzy Państwo, już kończymy ten film. Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia. Pamiętajcie przede wszystkim o subskrypcji i o tym, że szofer jest rudy.
Followujcie Instagram szofer69.